No witam cię serdecznie, mam do ciebie parę pytań. Czy chciałbyś być radosny, taki pogodny, pozytywnie nastawiony do życia? Czy chciałbyś być pełen wdzięczności, taki naturalny, pogodzony sam ze sobą? Czy zderzyłeś się już może z tym, że masz trochę dość, albo nawet bardzo dość swojej takiej roszczeniowej natury do świata, takiego wiecznego niezadowolenia, takiego zgnuśnienia? A wreszcie, czy masz ochotę przyjąć trochę Bożych darów? O! Tak! Słyszę ten jeden głos, tej jednej osoby, która mówi: tak, wreszcie, Tomku, weź mi powiedz, chcę to, już mam dość, już chciałbym bardzo tego, o czym mówisz. No to słuchaj, świetnie się składa, bo prawdopodobnie dla ciebie robię tę serię. Jest taki mądry człowiek, nazywa się ojciec Krzysztof Pałys. Napisał taką książkę Hewel. Wszystko jest ulotne oprócz Boga. I tam w tej książce jest napisane, że te wszystkie dobre rzeczy, o których mówiłem na samym początku w tych pytaniach, przyjdą do ciebie, a te męczące, te, które cię denerwują, będą stopniowo odchodzić, gdy ogarniesz jedną rzecz w swoim życiu. Tą rzeczą jest pokora. Pokora, moi drodzy, to jest chyba najbardziej nierozumiana, najbardziej przekręcana i najczęściej źle interpretowana rzecz na świecie. Tak mi się wydaje. I uwaga, to już dziś, moi drodzy, w pierwszej lekcji pokory dowiemy się, czym jest pokora oraz czy w ogóle my mamy z pokorą, albo właściwie z brakiem pokory problem. Ale zanim zdefiniujemy sobie, czym jest pokora, to może lepiej byłoby zacząć od tego, czym pokora nie jest. Bo tak jak powiedziałem, jest w tym duże zamieszanie. Otóż po pierwsze, pokora nie jest mówieniem o sobie, że jest się beznadziejnym. Że ze mną to nic już nie będzie, że ja się do niczego nie nadaję, że wszyscy coś dostali, a ja jestem taki beznadziejny i w ogóle jeszcze, że jestem taki niepotrzebny i nikt mnie nie chce. Tym nie jest pokora. Po drugie, pokora nie jest deprecjonowaniem, umniejszaniem swoich zasług, swoich dobrych postaw, swoich dobrych zachowań, swojej wartości jako dziecka Bożego, swoich sukcesów, swoich pozytywnych cech i wszelkiego dobra, jakie masz w sobie. Nie jest także pokora postawą poniżania samego siebie, w tym znaczeniu takiego umniejszania swojej wartości, unieważniania siebie, mówieniem, że ja to jestem mniej wartościowy niż inny, niż ten bardziej znany, piękniejszy, lepszy i w ogóle jakikolwiek inny. A czym jest pokora, Tomku? Bo się tak mądrzysz, może ci pokory brakuje. A pewnie, że tak, że mi brakuje. Dlatego robię tą <laughs> serię. Definicji jest dużo, dużo jest tutaj zagmatwania, ale postaram się podejść do tego jak najbardziej syntetycznie i uwaga, nie bazować na swoich jakichś tam rozkminiach, tylko na rzeczach, które uważam, że są dobre. Po pierwsze, będzie to wspomniana książka Hewel, ojca Krzysztofa Pałysa, bardzo Wam ją polecam. A po drugie, będą to zeszyty 12 kroków do pełni życia. I tak z tych źródeł wyszło mi, że mamy takich 5 definicji na temat tego, czym jest pokora. Po kolei. Pokora to po pierwsze prawda. To umiejętność, bardzo ważne, dostrzegania swoich dobrych cech, swoich wartości, swojego dobra, które mamy w sobie, ale także dostrzegania swoich słabości i dostrzegania swojej grzeszności. Czyli przyznania się do tego, że nie jesteśmy samowystarczalni, że sami siebie nie zbawimy na tym świecie. Po drugie, pokora jest zgodą na tą prawdę o sobie. Bo jedno to przyznać sobie, tak wiecie, w teorii, że no ja mam dobre te cechy, złe mam te, tu mam swoje słabości, tu mam swoje mocne strony. To jest wiedza, ale drugą rzeczą jest zgoda w nas samych na przyjęcie tego stanu rzeczy. Czy to jest proste? Oczywiście, że nie. Droga pokory to jest droga na całe życie, ale no od czegoś trzeba zacząć, nie? Po trzecie, pokora to jest odchodzenie od takiej oto postawy, że wszystko wokół kręci się wokół mnie. Że ludzie, którzy są wokół mnie, powinni się do mnie dopasować, że powinni być tacy, jak ja sobie ich wyobraziłem, że powinni być tacy, jak ja tego chcę. Po czwarte, pokorą jest postawa otwartości na samego siebie i na drugiego człowieka takim, jakim jest. Jest akceptacją tego, że wszyscy jesteśmy w drodze. Jest przyjęciem tego faktu i takim uznaniem cierpliwości. Okej, no to ta Gosia teraz jest dobra i jakaś tam, no trochę tutaj jest może irytująca i to jest prawda o niej. Ja jestem taka i taki, więc spoko. Bądźmy na to otwarci. Wszyscy jesteśmy w drodze, módlmy się wzajemnie o siebie, bądźmy pokorni w znoszeniu swoich wad i kochajmy się wzajemnie. Co oczywiście nie oznacza zgody na grzech, na zło. Jeżeli mamy jakąś tam słabość i grzeszność, to trzeba nad nią pracować. Ale znów pracujemy w pokorze i z otwartością na Bożą łaskę. Bo uwaga, punkt piąty. Pokora jest przede wszystkim otwartością na Boże działanie. Egocentryk i pyszałek bowiem będzie miał coś takiego, że a mi to Pan Bóg do niczego nie jest potrzebny. Ja to sam dam radę, po co mi to wszystko? Jest skupiony na sobie, na swoich działaniach, wie, że pełna sprawczość jest w jego rękach i w jego działaniu. Pan Bóg to tam, nawet jak jest, to spoko, on w ogóle nie ma wpływu na to, na moje zbawienie, na moje działanie, co mnie to obchodzi. Ojciec Pałys pisze w ten sposób. Egocentryzm to podstawowa przyczyna, dla której tak wielu ludziom trudno jest wejść na ścieżki kontemplacji. Człowiek skupiony wyłącznie na sobie nie znajdzie pokoju. Ten proces można porównać do drzew, które pełne pychy i wyniosłości nie uginają się pod naporem wiatru, aż w końcu się złamią.
Tak samo człowiek, który umieszcza siebie w centrum, rozbija sobie głowę, ponieważ nie ustępuje. I chociaż taka osoba nie znajduje spokoju, to wciąż upiera się przy swoim. Zatem dopiero kiedy umrze egoizm, może zmartwychwstać dusza. No i moi drodzy, z tym chcę was dzisiaj zostawić. To jest niby 5 zdań, niby krótko, ale proszę, pomyślcie nad tymi definicjami. Zastanówcie się nad nimi, może jedno zdanie, może jedno słowo jest skierowane do was. Może musicie się nad tym skupić i nad tym zacząć pracować. Może za mało wpuszczacie Pana Boga w swoje życie. Może za bardzo deprecjonujecie siebie, unieważniacie, uważacie, że jesteście no nieważni. A może w drugą stronę uważacie, że jesteście genialni, że cały świat się kręci wokół was. To wszystko trzeba rozwiązać samemu albo jeszcze lepiej z swoim opiekunem duchowym, z osobą duchowną, na przykład przy sakramencie spowiedzi. Ona pomoże nakierować odpowiednio, jeżeli będziecie mieć z tym problem. Być może, jak mnie natchnie, to w następnych odcinkach popracujemy jeszcze nad tą pokorą. Zastanowimy się, jak wyrabiać w sobie tę cnotę. A myślę, że warto, bo ojciec Pałys, wspomniany już dzisiaj kilka razy, powiedział, że Pan Bóg nie daje swoich darów za wysiłek i doskonałość, ale właśnie za pokorę. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!